Cześć, z tej strony rawazemio i Kąćku z Fortnite'a i tak jakby wracamy, bo po poprzednim filmem nabiliście no dużo, tak bardzo dużo wyświetleń, gdzieś ponad setkę i ten film jeszcze nabija, jak to nagrywam, bo ja to nad zapas nagrywam. I dzisiaj sobie lecimy po prostu na wykrzywione, zobaczymy, co będzie, no jak pannę szybko, no to sobie jeszcze drugą albo trzecią rundę zrobimy, zobaczymy. Może ewentualnie trochę ten odcinek potnę i na przykład zrobimy dwie rundy i po prostu wytnę jakieś nudne fragmenty, zobaczymy. Na razie sobie polecimy, zobaczymy po prostu, czy się uda za pierwszym razem. Ale bardzo, ale to bardzo wam dziękuję naprawdę za to, co pod poprzednim filmem żeście zrobili, bo to naprawdę jest gigantyczna ilość wyświetleń. Ja, ja nie, może raz miałem podobny film, który tak szybko zdobył tyle wyświetleń, bo że tyle wyświetleń to to nie jest oczywiście pierwszy raz, ale to może być pierwszy z taką szybkością. Bo o, to już mamy typa pierwszego. Ja bym sobie poszedł, chwila. Eee, trochę laguje. Dobra, pierwszy typ, super. Trochę laguje, ale to dlatego, że jeszcze dzisiaj nie grałem w Fortnite'a, ale to się powinno za chwilę ogarnąć w miarę. Dobra, mamy pompę. No i teraz tak. O! Au. No tak. E, mówię. Słabo. Więc no mówię. Druga runda po prostu i tyle. E, no ta, spróbujemy znowu. Oczywiście wykrzywiony dzisiaj typowo. Dzisiaj tylko pod wykrzywione lecimy. Ale czy Fortnite wróci tak więcej niż na chwilę? No zobaczymy, bo na razie gracze niektórzy widzę, że faktycznie zaczynają budować znowu i trochę potrafią budować, bo w poprzednim sezonie też już budowali, ale no, no bardzo słabo. Teraz trochę lepiej. Więc na razie wrócimy, ale jak znowu gracze przestaną budować i będą gorzej grać, albo ci trochę lepsi jak teraz wrócili, bo tak chyba jest, odejdą z powrotem, no to pewnie skończymy, ale przynajmniej na razie póki są, no to gramy. No dobra, znowu wykrzywione. No, trzeba będzie chwilę poczekać. No do... A nie, dobra, już się zrobiło. No teraz szybko się wszystko napełniło, to jest bardzo dużo ludzi. Czy chyba Epic w ogóle mówił, że ma rekordową ilość graczy? Teraz miał? Gdzieś niedawno? No, chyba największą w historii, tak mi się wydaje. Więc nieźle. Naprawdę nieźle. No dobra.
No to lecimy. Ale jeszcze nie. Dobra, powiedzmy teraz. Teraz tak, no to było dobre miejsce, żeby wylądować. No, dobra, tylko może niech się tak trochę ogarnie. Tak jak ścina, to jest słabo. No dobra, chyba już trochę. Może nie? No dobra. Trochę się ogarnęło chyba. Już powinno być lepiej. Już powinno być lepiej. Tutaj trzeba polecić oczywiście przy rzece, żeby wolniej rozkładać lotnię. I lądujemy, lądujemy. Możemy w sumie tu tym razem, tylko żeby tu nikogo nie było przy skrzynce. No już tu jest, no super. Aha. E, dobra, słabo. Nawet bardzo słabo. Bardzo, bardzo, bardzo słabo. Ja może to wytnę w ogóle? Dobra, jeszcze raz lądujemy. Zaraz. czterdzieści sekund, ale to pewnie zaraz się znowu zmieni na jakieś szesnaście, prawda? No tak. No, bardzo szybko się napełnia. No dobra. O, teraz, je- <laughs> o, teraz będzie jeszcze więcej graczy. O, dobra. No ale oni tu są, no bo wiecie. Wykrzywione to jest chyba takie najbardziej O G. No, taka najbardziej znana miejscówka, pomimo że to ona, ona nie była w pierwszym sezonie, ją dodali dopiero w drugim. No, ale jest najpopularniejsza. No dobra. No to lecimy i trzeba od razu myśleć gdzie. Bo tutaj już słyszę, że lecą. Tutaj będzie szybszy. Tu gdzieś obok mnie jest gracz, tylko czy ja będę szybszy? Dobra. Dobra. Możemy sobie... O, to są bardzo fajne rzeczy. Weźmy sobie to, why not? Ja wiem, że nie widać bardziej, ale to daje minimalną osłonę. Tam typ ucieka, no to nie, to już to go zostawmy. Nie będę marnować amunicji. Nie stać mnie na to. O, to się da. No tak, to się dało przeszukiwać. Dawaj kokos. Dobra, rozwalamy tu, wchodzimy. Halo? E, no mogę to wziąć, ale to jest słabe. Dobra. Zamykamy to na chwilę.
Aha. Jakiś typ mnie widzi jakimś cudem. Tu jest typ? Nie. Gdzieś słyszę, że to jest typ na dole chyba. Nie, zobaczymy zaraz. Ja bym chciał potkę wbić. Dobra, mamy to. Idziemy na dół. A, dobra, znalazłem typa. No serio? Nawet ani razu nie trafiłem. No. No i super. O, słabo, słabo. Nawet bardzo. To jest skin z czwartego sezonu, no dobra. No to jeżeli nie ma kupionego konta, raczej nie, no to długo też gra. A to był chyba za maksymalny level, no. Chyba ta. Nie, bo w ogóle kiedyś było inaczej z karnetem, kiedyś było dużo trudniej wbić, bo to były zadania wszystkie tylko typu e, zadaj obrażenia, to nawet były rzadkie, ale to przecież nie było likwidacja, likwidacja, likwidacji. To nie było aż takie łatwe, jak ktoś był gorszym graczem. Więc jak ktoś ma taki level, że nie kupował karnetu, no to no, nieźle. No to nieźle. No, dobra. Zaraz zobaczymy. czterdzieści, naprawi się zaraz. siedemnaście. Zaraz, nie? O, dobra, już. Dobra, tym razem trochę mniej, tylko to trzeba jakoś zrobić, no. Nie wiem, czy nie lepiej by było wziąć jakiś karabin i po prostu wysnajpić najpierw jakąś część przynajmniej. No, bo będzie sporo takich, po prostu będą siedzieć na dachach i strzelać. A tak to by było trochę łatwiej. No można spróbować, tylko no trzeba mieć karabin. Bo ja miałem pompę, no to trochę słabo. Ale nie no, ostatnio trochę gorzej gram, chyba nawet. A jeszcze też nigdy za bardzo nie budowałem. I teraz minimalnie zaczynam, ale są takie bardzo małe budowy, bo ja nie umiem szybko budować, to może jeszcze umiem minimalnie, ale nie umiem... No dobra, jakoś umiem, ale ja nie umiem budować jakby dużej ilości rzeczy. Jak jeszcze ja mogę na szybko zbudować jakąś małą wieżę, to żeby szybko zbudować kilka ścian wokół w jakimś budynku ze schodami, tak żeby one były dobrze ustawione, a nie jakoś, no to to już jest problem. Dobra. Aha, już słyszę, że ktoś tu jest.
Ale nie wiem, czy tu konkretnie. Dobra, widzę tam typa na drugim dachu. A zróbmy może podjazd. E, o, dobra, można wysnajpiać. Tam był jakiś typ. Tam jest jakiś typ. Dobra, rzućmy im prezent. Masz prezent, bardzo fajnie. Teraz gdzie są inni? Czy tam ktoś jest? Nie widzę. Dobra. Dobra, dobra. Tutaj trzeba się powoli ogarniać. Chodźmy tam. O, dobra, tam jest na dole, tu już widzę. Tu gdzieś ktoś, coś. Nie wiem, bo ja nie mam pompy, to jest trochę słabo wchodzić na blisko. Teraz wyjątkowo nie ma nikogo, żeby zesnajpić. No to nieźle. Dobra, ktoś tu jakby chyba jest. Dobra. O, dobra. To jest fajne. No i teraz można zaczynać. Ktoś na dole, bo auto rozwala, słyszę. Tylko gdzie konkretnie? Okej, dobra, około widzę. Gdzieś tu ktoś musi być. Tylko gdzie tu konkretnie? To jest pytanie. O, znalazłem. Ale on ma, on ma osłonę, a ja tak trochę średnio z osłoną. Ty, gdzie on poszedł? Jak tu go nie ma. Słaby? No. O, dobra, jest tu. Będzie źle. No, ale będzie bardzo źle. Może ostatnia runda, bo to wygląda naprawdę źle. To wygląda dzisiaj bardzo źle. No, no dobra, spróbujemy teraz jeszcze jedną rundę i tyle. Jak nie wyjdzie, to już trudno. No. Kiepsko.
Ale faktycznie, w sensie no... Nie wiem, czy to ja źle celuję i pewnie tak, ale przynajmniej normalnie jak miałem te pompy w tych, aż teraz te nowe przynajmniej pompy wszystkie, to mi się jakby łatwiej celowało. Tak mi się przynajmniej wydaje. Przynajmniej mi było łatwiej zawsze trafić. A teraz nie dość, że jak ta trafię to małe obrażenia, to rzadko trafiam. No, trochę słabo. Ale to może... Chociaż nie, no chwila. Gdzieś ta jest jakaś pompa, jakby mi tak nie ścinało. Tu jest, tu... Serio. Chcę coś przetestować, dajcie mi pompę. O, jest, dobra. Ale nie, no już teraz nie... Chwila. No. No, ej, mało. One normalnie zadawały po setkę te nowe pompy. I te stare zawsze były takie słabe, czy oni po prostu znerfili? Nie wiem w sumie. Bo to w sumie... A może bo kiedyś się... A, no tak, bo kiedyś po prostu nie opłacało aż tak pompami w ogóle. No tak, bo kiedyś... No, bo kiedyś P M-y były właśnie mocne, a pompy no były też okej, ale one były gorsze właśnie przez to, że... No dobra, to po prostu trzeba P M-ami bardziej próbować na blisko. No bo w sumie te pompy po prostu są słabe. To nie jest tak, że dwa obrażenia i już, tylko jak dobrze trafisz, no to trzy. Jak ktoś ma osłonę, ewentualnie dwa, jak ktoś nie ma. Dobra. Mamy coś. Dobra, może tu coś będzie. Tak samo znowu. Dobra, weźmy. Zawsze to minimalna osłona. Dobra, tam jest typ. Trafiłbym, gdybym mógł... Do... Co ta? Oho, niedobrze. Strzela gdzieś typ, ale nie wiem gdzie. Dobra, chwila, zejdźmy niżej. Trzeba coś zebrać. Chwila, wywalmy to. Dobra, to jest lepsze. Oho, to są bardzo fajne rzeczy. E, aha, ale to ma dalej starą teksturę, dobra, nieważne. Schodzimy na dół. Nie wiem, czy ktoś tam był, czy mi się wydaje. Pewnie mi się wydaje, ale zobaczmy. Dobra, wchodzimy. Weźmy to.
I ktoś tu jest? Niezbyt. Dobra, może tu? Nie. Nie, dobra, trzeba by było wyjść, ale oho, ho, dobra. Akurat to jest fajna pompa. Tactical zawsze był lepszy. No dobra, no to jak mamy broń, idziemy na górę. Nie, chwila, nie, tu jest góra. I zobaczymy, co tam się dzieje. Jakoś trzeba będzie zejść, ale dobra, trudno. Jakoś się zejdzie, to nie jest problem. Okej, tam jest typ. Dobra. Na szczęście moje celowanie jest beznadziejne. I uciekł riftem. <laughs> Okej. Akurat tego nie miało być. Nieważne. Eee, dobra, gdzieś jeszcze jakieś typy? Czy wszystkie już sobie poszły? Spadają te przedmioty tam powoli, dobra. Ja, bo ja nie wiem, czy ktoś tu jeszcze jest, bo tak jak zacznę budować, no jeżeli słabo, ktoś zacznie do mnie strzelać. Wiecie? Bo to może być naprawdę kiepskie, dobra. Eee, schodzimy, powiedzmy. Weźmy jeszcze to rozwalmy i schodzimy po prostu na dół. Dobra. Najpierw tu, tu i tu już można samemu zejść. A, nie. Dobra. Żyjemy. Żyjemy. Teraz tak. O, bardzo fajne. Dziękuję. I teraz tak. Gdzie tu coś jest fajnego? Tu było, tak? Tu, tak, dokładnie. No, dobra, wiecie co? Ja to najpierw wypiję i to sobie weźmiemy na drogę. Zapraszam, idziemy. I teraz zabierz mnie taka jaki stąd. Dobra, trzeba stąd jakoś wyjechać. Okej, dobra ściana. I prawie dobre skillsy. Okej, nieważne. No dobra, lecimy. Znaczy to nie wyszło najlepiej, ale żyjemy chociaż. Teraz tak. E, tu jest rzut, to dawajcie. Może na dropa damy rady. Zobaczymy, czy na dropa by się udało. Czy tu by się dało wjechać na przykład? Nie, tu by się nie dało wjechać. A, zapomniałem, jak to działa. Tutaj co chwila są obrażenia w sumie za nic.
Nie, nie uciekaj, nie! Wracaj tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, grzybki. Chodźmy po grzybki. I drop miał być... On jeszcze leci? Czy już jest? Już jest, dobra, to idziemy w sumie. Dobra. Grzybki będą później. Idziemy po dropa, tylko trzeba uważać, bo tutaj czasami się kampią typy. Właśnie, o, ho, ho, idzie ktoś. Dobra. Niedobra. Dobra. Niedobra. Niedobra. Bardzo niedobra. I... O, dobra, udało się. Dobra, weźmy to, zbierzmy, zanim ktoś tutaj przyjdzie inny. Nie da się dwóch nosić, prawda? Nie, nie da się. Dobra. O co mi to? Weź mi tutaj. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Wchodzimy tu. Tylko się weźmy, obudujmy minimalnie. Aha, okej. Nie jest najgorzej. Mamy coś. Może chwilę jeszcze wróćmy do tego. Nie, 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 nie. Tak o. Dobra, teraz. Eee, czy coś tutaj było fajnego? Chwilę. Mm, nie, to nie chcę. Słaby zrzut. W sensie karabin, którego nie używam. Dobra, wolę już nie brać tych pojazdów, bo to szczerze to nie działa. To nie są takie auta teraz typowe, bo tutaj bardzo łatwo jest kogoś trafić i one zadają też... O, chodźmy tu w sumie. Eee, one zadają teraz trochę inaczej obrażenia i trudniej jest z nimi w ogóle trafić w kogoś, no bo są mniejsze. No, więc teraz nie jest tak łatwo, ale chodźmy tu, idziemy tu. Tam gdzieś się typy biją, zaraz tam pójdziemy, tylko zlutujmy to na szybko. Dobra. Tylko drzewa nie da się, chyba. Nie, nie da się. No dobra. Gdzieś słyszałem, że to są typy. Gdzieś się strzelają, tylko gdzie? Idziemy, idziemy i... I jest typ tam gdzieś, ale on odjeżdża chyba? No jest w aucie, tego nie dogonię, ale... Nie, tam nie ma typa, tam się... Zawsze lubiły kampić. Dobra, widzę typa tam. Jest jeden na tyrolce. Nie, dobra, nie usunęli, widać na mapie. Eee, fajne, ale nie.
Fajne, ale nie. Ale tam jest typ na pewno. Może go dogonimy? Raczej nie, ale zobaczymy. Dobra, tu jest typ gdzieś na tej górze, tylko czy on będzie zjeżdżać tą tyrolką teraz? Okej, dobra, tu jest typ, fajnie, to chodźmy po prostu na tą tyrolkę. Chodźmy na tą tyrolkę, przeładowane wszystko, lecimy. Dobra. Fajnie, nie. Dobra, dobra, trafiony. Nie fajnie. Dobra. Mamy coś. Dobra. Dobra, udało się. Tego drugiego typa tu nie ma. Wymieńmy tą broń. Dobra. I pijemy. Dobra, to przeładujmy. A tylko żeby teraz tam wejść, trzeba się zbudować chyba będzie. No ale fajnie, że to jest to podsadzanie i tak dalej, bo bez tego to było słabo. To jest akurat fajne, że to jest teraz. Dobra. Lecimy. Wydaje mi się, że gdzieś słyszałem, że się strzelają, ale nie widzę. Chyba że może jak jest broń z tłumika, to tego nie widać. No dobra, przed nami. No dobra, to jest na pewno bez tłumika, ale... Ale nie wiem, może z tłumikiem po prostu tylko faktycznie nie widać na górze. No możliwe, dobra, gdzieś za tą górą, tak? O, dobra, znalazłem. Dobra. Dobra, to nie ma sensu, przeładowujemy. Dzień dobry. Ała, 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 jest źle. No dobra, to to by chyba było na tyle. No więc to ja mam nadzieję, że się spodobał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć i pa.